A jeszcze, pany, jest ten. Sprawa kamyzelek. Wita? Chciałem z wami ômōwić, bo w tych komentarzach, ja no to ciynżko to, niy? Chciałem wam powiedzieć wszystko i... Ale czekaj, ta, no zjadę se na PCN, wleję se za 30 zł, wczoraj wydupcył wszystko po tych składach. No, dystrybutor nie wjechał, kurwa. Za chwilę. Przelało mi się, kurwa, pany. <laughs> Wlało mi się za 32 złote. Kurwa, miałem ino trzy dychy. Nie mogłem mu szpyrlać tych drobnych. Patrzyli się na mnie jak takiego głupka. <laughs> Napiję się i kurwa będziemy godać. Ja se pomarańczowe, bo od tych Tigerów mnie wątroba boli. Nie ma co se pobłażniać. Tej, ta zapalniczka, o, dobra, wiadomo. Słuchaj ta, to będę ogarniał te kamizelki. Kurwa, już dawno powinien być, ale nie ma kiedy, taki zapierdol. <coughs> Przyjadę, ômyję się, kurwa, już jadę dzisiaj na wycenę, później, kurwa, 10 wracam wyjebany, wstaję rano i tak, kurwa, w koło, nie? Nie wiem, jak nie w ten weekend, to w następny. Bo już tam ugodanych mam parę tych szwalni, że my to wyprodukują, nie? Zobaczę, które najkorzystniejsze ceny będą, bo dla was też to będzie dobre, nie? Czy gratisy polecę, to jak obiecałem, ale później jakbyś tak bywali, to będzie ta patrzeć jak najtaniej, nie? No i o to jest paca. Bo nas nikt nie wyjebał. My możemy, ale nos nie może nikt wyjebać. Jej ze chuju, kurwa, auto se kupił, jechać nie umiesz. No i jest takie pytanie, nie wiem, co tam, kurwa, napisać, no swoje teorie mam, nie? Wiadomo, logo będzie, ale kurwa, ale nie wiem, jakie byś tak chcieli napisy, na plecach, tu jeszcze, nie? To może tak pisać, no się piszta w komentarzach, ale na tym, na YouTube, nie? Bo na Facebooku to ja nie ogarniam, to mi się miso, kurwa, wszystko, a tam to mam wszystko po kolei tak ustawiane. Jak odpisę, to wtedy znikło. A jak nie odpisę, to jest cały czas, a tu się miso, wiesz? To piszta na YouTube, co byś tak chcieli i wybierzemy, no takie, jak będzie kilkanaście takich samych, czy podobnych, to coś wybierzemy, zrobimy, nie wiem, z pięć por innych napisów, nie? Pięć transzy będzie tych na początek tych kamizelek, nie? Z tymi napisami. No i prosiłbym was, żebyście tam pisali, no bo kurwa na tym, ja wpisałem tu, pisaliście na tym Facebooku, ale to pomisało się wszystko, nie mogę odczytać, takie wita, nie? Myślę, żebym przyszły weekend to ogarnął.
Już by było i sklep by był i byś tam wszystko będzie do paczkomatu. O, ja się nie chcę pierdolić z nowymi wysyłkami, kurwa, bo bym zgłupiał. Do paczkomatu, kurwa, tam będzie win. Od razu z tego sklepu <coughs> zamówita, wydrukują, wpierdolo. Na drugi dzień czy za półtora będzie u was. Na robotę, kurwa, może ta iść zdjęcia mesłać. Będzie dym jak chuj. No. To weź tam, no, komentuj tatu. Żeby się każdy wypowiedział, a nie kurwa oglądota, obejrzy, ośmieje się i chuj. Ani lajka nie do kurwa, ani nie udostępnia, ani komentarza i no nic. Trzeba być aktywnym, chłopaki. Ja aktywny jestem, kurwa, co dzień. <laughs> Dla was. No to postaraj się, będę czytał wszystko. Odezwę się później na tym nagraniu, tam jak wycenę będę robił. Na razie.